Kurczliwą. I tyle. Z tych radii zazwyczaj wychodzi dużo różnych innych kabelków, jak jakiś dodatkowy antenowy. Yy, o, na przykład masz tu, miałem niebieski kabel. Najczęściej niebieski kabel, taki luzem, który idzie, to jest albo od anteny, jak wysuwana antena jest w samochodzie, albo od amplifiera. Amplifiera, amplifiera, nie wiem, kurwa. I wtedy jest A M P. Ja sobie do tego A M P podłączyłem y, remote z, wzma z wzmacniacza. No i po prostu mogę sobie wyłączyć i włączyć z opcji radia, nie? Amplifier. Jak jest on, no to jest włączony, jak jest off, no to wyłączony. Chyba wszystko, no. Nie wiem, co mam jeszcze wam powiedzieć. Nie mam pojęcia. Kamerę cofania, o. Teraz tak zerkłem. Kamera cofania. Mm. Podłączamy ją oczywiście pod y, kabel, który jest podpisany albo kamera. Kamera, ja piszę kamera na dwóch tych, ale w niektórych radiach piszę reverse po angielsku albo po prostu ref, nie? Te pierwsze trzy litery słowa reverse. No i to jest y, kamera, y, cinch do kamery cofania, w, w, do kabla wideo. Ale jeszcze, żeby się nie pierdolić, tak jak niektórzy w y, rozbieranie światła, podłączanie plusa od wstecznego, te radia zawsze mają wyjście, które wzbudza y, kamerę cofania. Teraz robią te wideokable y, od razu z czerwonym kabelkiem na plusa, który można podłączyć do... Gdzie on tu jest? Tu jest. Widzicie? Ja mam akurat zielony. Przeważnie w sumie chyba jest zielony. Tu macie parking. Widzisz? Wrzucasz wsteczny i automatycznie masz tutaj na tym kablu plus. I podłączasz to po jednej stronie tego wideo plusa tu, a po drugiej stronie plusa do kamery. Ja tak naprawdę nie pamiętam, jak to zrobiłem. Teraz tak próbuję sobie przypomnieć. Ja chyba to podłączyłem, jak się nie mylę, prosto do... Tak, ja mam podłączony to w, w czujniku wstecznego bodajże. Tak, tak, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent przy czujniku wstecznego mam to połączone, także możecie to podłączyć w skrzynce bezpieczników, gdziekolwiek, gdzieś, gdzie jak plus ma, jak wrzucicie wsteczny, to się robi plus.
Z tego co mi się wydaje, gdybym nie miał CAN busa, a usilnie chciał radio, to mogę po prostu z tej strony plus podłączyć, nie z tej oryginalnej, tylko od strony radia, plus podłączyć pod stały plus po akumulatorze, a plus dwanaście po stacyjce, pod zapalniczkę, cokolwiek co, co po stacyjce działa. I wtedy chyba nie będę potrzebował CAN busa, ale nie będzie działało sterowania z manetek, znaczy z rolek, czy tam guziczków. Także jeden, jak kto woli, no ja to wolałem kupić tego CAN busa, bo on kosztuje, nie wiem ile w Polsce kosztuje, no ja zapłaciłem coś koło, ten był w zestawie, ale taki z tej firmy Connect dwa kosztuje coś koło dziesięć funtów, więc żaden, żaden wydatek jakby nie było. Dobra, jakbyście coś jeszcze potrzebowali, to piszcie, albo nie wiedzieli, to też, no piszcie. No i tyle. Co tu dużo mówić. Chyba wszystko. Dobra, to na razie. Aha, jak wsadzacie radio, nie pchajcie na siłę, bo jak upierdolicie kable, wtyczki albo cokolwiek, to potem jest problem. A szczególnie w tych chińskich radiach to wejście się lubi wcisnąć do środka, jak na hamca pchacie, więc ja to pcham leciutko, zrobiłem sobie ekstra miejsce i no i magiczne gumeczki, bo ruszało mi się radio, bo wyjebałem tą klatkę metalową. Ruszało mi się radio, więc dałem magiczne gumeczki i wchodzi idealnie, wygląda jak z fabryki. No i tyle. No jak macie nieoryginalne radio, to wiadomo, potrzebujecie dziesięć tysięcy milionów różnych yy, rameczek, cudactw i innych, jak to ra razem pokleić, po, poprzyczepiać. Nie wiem jak to robią ci, co wsadzają pioniera w piętnaście ramek i potem do Opla, żeby to wyglądało nie wiadomo jak. Ja bym to z tyłu kleił klejem na ciepło, bo ja już widzę, jak mi te plasticzki, rameczki trzeszczą albo kurwa wypadają, więc klej na ciepło zawsze można ściągnąć, wsadzić se w domu, pokleić, potem do auta wpierdolić, wsadzić do środka i gotowe. Ja sobie to radio teraz wsadzę. Zerknę tu tylko, który tu kurwa kabel przebija. Może gdy się plusa z minusem złączy, albo chuj. Nie wiem, gdzieś to tu kurwa napierdala. Ale w sumie dobra, jebać, już nie napierdala to.
Wiecie, jak jest miejsce z tyłu powycinane, to kurwa wchodzi jak psa. Nie trzeba się z tym, tym kombinować i pierdolić. Sprawdzę, czy wszystko działa. Włączę to radio. Aha, i z tego co wiem, jak masz CAN bus, chociaż nie, no po plus dwanaście też, jak włączysz za, zapłon, to powinno się radio też włączyć. Ja tutaj akurat sobie rozkręcałem ten CAN bus i coś spierdoliłem, bo sobie chciałem pomacać i pobawić. Zobaczyć, jak to działa, no i oczywiście się musiało spierdolić coś i nie włącza mi się po zapłonie teraz, ale już zamówiłem kolejny, no parę funtów. Nie chce mi się po prostu naprawiać, drutować, kombinować, po prostu wypierdolę tamten, wsadzę nowy, dziękuję. No i dobra, tyle. Sprawdzimy, czy wszystko działa. Działa, kurwa. Nie, ale ten bas napierdala, więc trzeba to naprawić. Dobra, na razie, hej. Jakby ktoś miał jakieś pytania, to piszcie.